Najpierw do Andersona, a potem do Rady.
Daj spokój. Udina właśnie przedstawia Radzie dowody Quarianki.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Chcieliście dowodu? Oto on.
Dowody są niezbite, ambasadorze. Saren zostanie pozbawiony statusu widma i uczynimy co w naszej mocy, by odpowiedział za swoje zbrodnie.
Poznaję drugi głos. Osobę, która mówi do Sarena. To matka Benezja.
Kim ona jest?
Matki to potężne asari, które wkroczyły w ostatni etap swojego życia. Służą mojemu ludowi jako mentorzy i przewodnicy. Ich wiedza jest bezcenna. Matka Benezja jest potężną biotyczką. Ma wielu zwolenników. Będzie znaczącym sprzymierzeńcem Sarena.
Bardziej interesują mnie żniwiarze. Co o nich wiemy?
Tylko to, co wyciągnięto z rdzeni pamięci getów. Żniwiarze byli starożytną rasą maszyn, która unicestwiła Protean. Później zniknęli.
Gety wierzą, że żniwiarze są bogami, a Saren jest prorokiem wieszczącym ich przybycie.
Uważamy, że kanał jest kluczem do ich powrotu. Saren go szuka i dlatego właśnie zaatakował Eden Prime.
Czy my w ogóle wiemy, czym jest ten kanał?
Saren wierzy, że może sprowadzić żniwiarzy. To wystarczająco zła informacja.
Posłuchajcie własnych słów. Saren chce sprowadzić maszyny, które zniszczyły życie w galaktyce? To niemożliwe. Gdzie udali się żniwiarze? Dlaczego zniknęli? Dlaczego nie ma nawet śladu ich istnienia? Gdyby istnieli naprawdę, znaleźlibyśmy coś.
Próbowałem ostrzec was przed Sarenem. Nie chcieliście mnie słuchać. Nie powtarzajcie tego błędu.
To nie tak. Udowodniliście, że Saren zdradził Radę. Zgadzamy się, że wykorzystuje gety do odnalezienia kanału. Nie wiemy jednak po co.
Żniwiarze to mit, komandorze. Kłamstwo, pod którym Saren kryje prawdziwe cele. Legenda, którą wykorzystuje, by nagiąć gety do swej woli.
50 tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Ignorujecie nas za każdym razem, kiedy prosimy o pomoc.
Shepard ma rację. Dość mam tej rady i jej pierdolę.
Ambasadorze! Istnieje inne wyjście. Sposób, by powstrzymać Sarena, który nie wymaga angażowania armii.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
Udina dostanie swoje widmo, a wy nie będziecie wysyłać żadnej floty na Trawers. Wszyscy będą zadowoleni.
Komandor Shepard, wystąp. Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Macie jakiś pomysł, gdzie go znaleźć?
Wszystkie istotne dane przekażemy ambasadorowi Udinie.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii SOC i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Nawet odrobiny wdzięczności ze strony ambasadora.
Na razie niewiele zrobiłem. Muszę znaleźć Sarena. Chodźmy.
Jestem tuż za tobą, komandorze.